Wyobraźmy sobie taką rzecz. Warszawa, 1944. Dla niezaznajomionych lata 40., 30. to jest okres, w którym w Polsce przynajmniej radio staje się coraz bardziej popularne. Między innymi przez to, że właśnie są swobodne audycje w trybie na żywo dosłownie możesz ich słuchać, możesz słuchać muzyki, cały czas jakieś nowe wiadomości, są zapraszani ciekawi goście. I w takiej oto otoczce jakiś dziennikarz otwiera radio i zaprasza różnych ciekawych ludzi. Czasem jakaś pani Gienia opowiada, jak zrobić dobry chleb. Innym razem biznesmen radzi, jak wypisać odpowiednio weksle. Jeszcze kiedy indziej pani Stanisława radzi, jak usunąć plamy po winie z prześcieradła. Lecz w końcu dochodzą sponsorzy, wobec tego zaczynają się coraz bardziej poważni i ciekawi goście. Jakoś tak dziwnym trafem, niezaznajomionym, ci goście zaczynają się pojawiać i oni są ze stopnia na stopień coraz bardziej proniemieccy. Najpierw mówią, że no w sumie to ci alianci to tacy tchórze, oni to tam za wiele nic nie mogą, lepiej być jak Szwecja, jak Szwajcaria, jak Hiszpania, zwłaszcza jak Hiszpania w tamtym okresie. I pojawia się właśnie jeden ze współpracowników, który gada cały czas o tej Hiszpanii, gęba mu się nie zamyka, a w Hiszpanii to w ogóle. A potem po czasie zaczyna się tendencja wzrostowa coraz bardziej proniemieckich gości. Wreszcie okazuje się, że zwieńczeniem tej karuzeli spierdolenia jest wizyta Hansa Franka, gubernatora generalnego gubernatorstwa. I teraz jak myślicie, czy takie radio w tamtym czasie byłoby odbierane pozytywnie? Czy w pewnym momencie takim radiem nie zainteresowaliby się prawdziwi Polacy patrioci, dajmy na to ZWZAK, którzy zajmowali się różnymi ciekawymi ludźmi, którzy nie tyle wypowiadali się, co wręcz działali na zysk Gestapo, Niemców ogólnie. Dlaczego o tym wspominam? <laughs> Całkowicie bez powodu. A teraz przejdźmy do innego tematu. Otóż Krzysztof Stanowski swego czasu, bo 3 czerwca 2024 roku opublikował na swoim Twitterze: Gorące dni w kanale Zero, codziennie o 20. W czwartek debata przed eurowyborami, w której udział wezmą Borys Budka, Patryk Jaki, Andrzej Szejna, Przemysław Wipler, Artur Dziambor.
W sobotę starcie na temat wpływów Rosji w Polsce. Uwaga! Jacek Bartosiak versus Leszek Sykulski. Jak zapewne się domyślacie, reszty nie będziemy czytać, bo to pierdoły. Te dwie rzeczy wywołały pewne kontrowersje. Otóż głównym elephant in the room jest Sykulski, który to miał być skonfrontowany z Jackiem Bartosiakiem, który jest znany szeroko ze swojej, nie wiem czy odwzajemnionej, ale miłości do Chin. I teraz powiedzcie mi, jeśli już wiemy, mając podstawową wiedzę o geopolityce, że szykuje nam się, bądź też cały czas jest kreowany sojusz chińsko-rosyjski, to jak myślicie, jak ci dwaj panowie będą grać? Czy oni będą sobie opozycjonować, będą się konfrontować na argumenty, będą dyskutować? Bo wiecie, śmiem wysnuć śmiałą teorię, że
Tak. Otóż nie.
coś mam wrażenie, że raczej prędzej by grali do wspólnej bramki, czyli że NATO i ogólnie Europa to jest zgubiona, że jest syf i w ogóle kiła mogiła, a najlepiej no to BRICS, bo przecież BRICS to... No i wspaniała Rosja. Teraz pewnie powiecie, o ile przewidziwiasz, jesteś uprzedzony, tak się składa, że no nie tylko ja. Między innymi Jakub Wiech zwrócił uwagę Stanowskiemu. Leszek Sykulski to facet, który w kwietniu 2022 robił wywiad z rosyjskim ambasadorem usprawiedliwiającym agresję na Rosję, a którego partia chce wystąpienia Polski ze struktur wojskowych NATO, warunkowego wystąpienia Polski z Unii Europejskiej oraz jak najszybszego polepszenia relacji z państwem związkowym Rosji i Białorusi. Rozumiem, że dobrze zestawić pana Bartosiaka z wyrazistym oponentem, ale w tym przypadku taka debata jest udostępnieniem platformy jawnie prorosyjskim siłom, których miejsce jest poza polską debatą publiczną, bo są po prostu szkodnikami. Tym bardziej dziwi osoba Sykulskiego, że przecież Kanał Zero ma na pokładzie takie osoby jak pan Dębski czy Andrzejczak, które do takiej debaty pasowałyby znacznie lepiej. I teraz jak myślicie, jak odpowiedział Stanowski? Dla tych ludzi, którzy od razu rzucili się do klawiatury lepszy, ale Stanowski nie wiedział, nie znał się, nie poznał, kto to Sykulski. Sam Stanowski bardzo pięknie niszczy wasze urojenia komentarzem: ty no dzięki, w ogóle nie wiedziałem, kto to jest. Innymi słowy, moi drodzy, nie ma takiego grania.
Stanowski dobrze wie, kim jest Sykulski. Stanowski zdaje sobie sprawę z tego, jaki bagaż Sykulski ze sobą niesie. Mało tego jeszcze jest w tym, według mojej skromnej opinii, bezczelny, podkreślając to, że tak, zdaje sobie z tego sprawę, ale ma to po prostu w dupie. To znaczy, to jest wersja optymistyczna, że ma to w dupie, ponieważ wersja pesymistyczna zakłada, że chce przesunąć okno Overtona tylko i wyłącznie po to, żeby takowy przekaz, przekaz konfederacki, przekaz prorosyjski forsować. O tym mówi m.in. zespół Brauna, sugerując, że Stanowski najpierw pięknie pozował sobie z konfederatami na evencie Mentzena, a parę dni potem, <laughs> bo czemu nie, zaprosił sobie na kanał Zero Sykulskiego. To jest według mojej opinii już taka bardzo szeroka nadinterpretacja, zakrawająca o szurię, ale tak pewni ludzie widać, że tak myślą. Mało tego, żeby nie było, ten tweet został zjechany przez ludzi. Sykulski, dajecie przestrzeń medialną dla gościa, który otwarcie popiera Rosję i postuluje wyjście Polski z NATO? Poważni jesteście? Kiedy Hejt Park z Tomaszem Szmydtem? Sykulski, pojebało was, może od razu ambasadora Rosji zaproście. I tutaj ciekawostka, zaskoczył pozytywnie ONR, dając głos osobom jawnie działającym na szkodę państwa polskiego, legitymizujesz jego postawy. Ten gość powinien być persona non grata. Wypowiedział się także Stanisław Żółtek. Inne komentarze brzmią podobnie. Są pewne osoby, których się nie zaprasza do studia, nie ze względu na cenzurę, nie ze względu na przyzwoitość, nie ze względu na dobro ojczyzny, ale żeby się zwyczajnie nie zżygać. Może trzeba zamiast Sykulskiego wziąć Maszę Zacharową albo Sołowiowa, byłoby o wiele ciekawiej. Sykulski? Dajecie mu mikrofon? Czy to poważne?
Raczej nie.
Sykulski? Może w ogóle Putina zaproście, albo ambasadora ruskiego, to żadna różnica. Leszek Sykulski? Kacapska wizja świata w kanale Zero? Mam szacunek do tego, co pan robi, ale zaczyna on wietrzeć, jak zaprasza pan degeneratów, żeby tylko parę lajków zdobyć. Wstyd. Chyba pogoń za lajkami i klikalnością przysłoniła panu to, co istotne, zasady i uczciwość. Inne komentarze są w podobnym tonie, dlatego wychodzę z założenia, że czytając je po prostu marnowalibyśmy czas. Cały wall składa się głównie z ludzi oburzonych, poprzeplatanych jakoś kucami i fanami Sykulskiego, którzy coś tam sobie robią jakieś pierdolamento o tym, że cenzura nie powinna istnieć, ponieważ powinno się dopuścić do dyskusji każdego. I to jest chyba największy problem z parasektą Stanowskiego, jak i z kucami, ponieważ jeśli chodzi o ich osoby, to one mają naraz być dopuszczone wszędzie.
Najlepiej na piedestały, żeby weszli i mieli głos. Ale dziwnym trafem, jak są jakieś na przykład propolskie, propatriotyczne telewizje internetowe, to za każdym razem te tak zwane debaty są kółkiem wzajemnej adoracji, gdzie zaprasza się 5 albo 6 ludzi, którzy klepią się nawzajem po pleckach. I potem mamy takie cukiereczki jak Michalkiewicz, który kłóci się z Braunem, czy Unia Europejska to już jest czysty komunizm, czy może czysty nazizm. A na to wszystko wchodzi Warzecha i opowiada jakieś pierdoły, jak spotkał górala na Gubałówce. I tak wygląda merytoryczna debata w propolskich, propatriotycznych <laughs> mediach. A zatem tak zwani wielcy Polacy patrioci, zamknijcie mordy, dobra? Ale, teraz popatrzcie, ponieważ o 4:15 3 czerwca Krzysio był nam taki zadziorny, że on może sobie zapraszać kogo chce, że przecież wolność dyskusji, bla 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 bla. Tymczasem 4 czerwca o godzinie 13, czyli można powiedzieć, że dzień później, Krzysiu nam napisał tak. Dziękuję za wasze komentarze, nie będę ukrywał, dające do myślenia. Na tyle, że postanowiłem odwołać sobotnią debatę pomiędzy Jackiem Bartosiakiem i Leszkiem Sykulskim, bo wbrew temu, co niektórzy o mnie myślą, jestem uparty, ale nie mam oślego uporu. Nie wsłuchuję się jakoś namiętnie w głosy innych, ale też nie jestem głuchy. Tłumacząc ze Stanowskiego na polski, według mojej skromnej opinii, po prostu siedli na temat sponsorzy. Bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy zauważyliście, ale ogólnie jeśli chodzi o pieniądz, najlepiej to widać po TV Republika, ludzie, którzy są właścicielami jakichś większych korporacji, firm, którzy mają coś więcej do powiedzenia, no niezbyt chcą się kojarzyć z takim turbonarodowizmem. Co za zaskoczenie, prawda? I tutaj mam wrażenie, że stało się dokładnie to samo. To znaczy, jeśli mieli promować swoim własnym hajsem ryjec Sykulskiego wraz z Bartosiałkę, który coś by tam sobie opowiadał o jakichś pivotach, to przypuszczam, że raczej im mina zrzedła i mieli już przed oczami komentarze mediów mainstreamowych. Media mainstreamowe w tym momencie Stanowskiego by, co tu dużo mówić, zeżarły, pogryzły i wypluły. Już by w tym momencie nie pomogło rzucanie się, grożenie pozwami, że on wcale nie jest rosyjskim agentem, że proszę odszczekać i tak dalej, ponieważ w tym momencie nikt by nie mówił o tym, nie sugerował nawet, że Stanowski jest prorosyjskim agentem, tylko powiedział prawdę, że Stanowski zaprosił proruskiego propagatora propagandy, co tu dużo mówić, rosyjskiej. Nie da się ocenić rozmowy, zanim nie padły pierwsze słowa i nikt z nas nie wie, jak ta rozmowa by przebiegła i jaki byłby na nią pomysł.
I call bullshit. Jesteśmy całkiem normalnie w stanie przewidzieć na podstawie poprzednich wypowiedzi, jakby wyglądała dyskusja pomiędzy, dajmy na to, Stalinem, a dajmy na to Salazarem. Ci goście wyryli w historii swoje własne poglądy, tak samo jak na przykład Bartosiak wielokrotnie gadał swoje poglądy, tak samo jak Sykulski wypowiadał się na temat swoich, no ciężko to nazwać poglądów, bo według mojej opinii on cały czas powtarza ruską propagandę. Zatem, żeby dowiedzieć się, co Sykulski by powiedział, wystarczyłoby odpalić program pierwszy rosyjskiej telewizji. A zatem tak, jesteśmy w stanie ocenić, tylko co tutaj Stanowski stosuje, tak zwane wygładzenie poglądowe. To znaczy, no nie wiemy, jakie oni mają poglądy. No może naraz Sykulskiego popierdoli i zacznie wychwalać NATO. Nie wiemy, jakie Bartosiak ma poglądy. No może będzie szedł sobie na dyskusję, fortepian mu spadnie na łeb i będzie naraz wielkim obrońcą Ameryka. Tylko wiecie, jest taki jeden mały drobny problem, że tak świat nie działa. Ludzie nie zmieniają zdania z godziny na godzinę, a ci goście wyryli swoje własne opinie w świadomości odbiorców już przez długi czas. Moim zdaniem ona sama w sobie by się jak najbardziej obroniła. Potrzebujemy regularnie rozbrajać rosyjską narrację. Potrzebujemy uwypuklać, na czym polega dezinformacja, sianie kłamstw i jakie chwyty stosują otaczający nas szmytowie i jakim zagrożeniem jest Rosja sama w sobie. W mojej ocenie Jacek Bartosiak doskonale wywiązałby się ze swojej roli.
You serious?
W ostatnie zdanie nie wątpię. Podejrzewam, że rolą Bartosiaka byłoby po prostu ściągnąć widownię. I tak wywiązałby się z niej doskonale. Cała ta dyskusja wygenerowała właśnie to, co powyżej. Mamy szereg propagandowych zakłamań i uproszczeń, których wypowiedzenie zajmuje niezwykle krótki wymiar czasu. Natomiast wyprostowanie tego zajmuje wręcz 10 razy, jak nie 100 tyle. Dlaczego? Ponieważ uproszczenie, słowa, hasła, jakieś catchy teksty wryją się w pamięć zwyczajnego odbiorcy, zjadacza chleba, który gdzieś tam właśnie sobie słucha, coś tam piąte przez dziesiąte odbierze, coś tam sobie usłyszy, jakiś szokujący tekst, taki, wiecie, anty-mainstreamowy.
Natomiast, żeby odpowiedzieć na to, potrzeba co najmniej 15, jak nie 20 minut, żeby odnieść się do takiego jednego zakłamanego zdania. I teraz wyobraźcie sobie, że po jednej stronie jest 15 minut, po drugiej stronie jest 15 minut. Sykulski wali krótkie teksty, łatwe, proste wypowiedzi, a po drugiej stronie nawet już nie Bartosiak, jakikolwiek inny ekspert, nawet najlepszy możliwy ekspert do spraw szuri i manipulacji siedzi i gada, i gada, i gada, i gada, i gada, i gada. I potem znów wchodzi Sykulski na pełnej kurwie, mówi raz, dwa, trzy, cztery, koniec. I znów ekspert gada, i gada, i gada, i gada. I niektórzy przysypiają, a on cały czas gada. Jak myślicie, jakby wyglądał odbiór debaty? Jak myślicie, jakby wyglądał odbiór debaty? Dla zwyczajnego, postronnego gościa zwycięzcą byłby Sykulski, no bo przecież on cały czas nie dość, że prowadził krótko, zwięźle i na temat, to cały czas atakował, cały czas atakował. Tymczasem ekspert co robił? Bronił się jak ostatnia pierdoła. I w tym momencie mamy porównanie gościa, który gada, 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 wygadać się nie może, już wszyscy tym żygają, a jakiegoś sykusia, który przyszedł, oparł się, wypił kawkę, powiedział trzy słowa i wobec tego musi cały spocony ekspert robić fikołki. Oczywiście, że prorosyjskie kuce, onuce i wszelkie możliwe antymainstreamowe trole na czele z około konfederackimi środowiskami robiłyby aferę na zasadzie Sykulski miażdży, masakruje, rozkurwia propagandę NATO. Tak samo jak w przypadku na przykład Mentzena powstawałyby TikToki, ludzie pomijaliby tylko to, co ten ekspert gadał, no bo ile można pierdolić bez sensu, słuchaliby tylko i wyłącznie wypowiedzi Sykulskiego. I to, co by stworzył w mojej ocenie Stanowski w tym momencie, to by była platforma do wybicia prorosyjskiej narracji. I całe szczęście, że to nie zostało zrealizowane. Całe szczęście, że to upadło. I dalej mamy jakieś próbę ratowania, że na pewno Bartosiak by go zniszczył, zmiażdżył najmocniej o przywracaniu Leszka Sykulskiego do publicznej debaty argumenty przemawiają, bo nawet jeśli u nas wydźwięk będzie jednoznaczny, zwycięstwo Bartosiaka niekwestionowane, ta jasne XD, to za moment ktoś inny będzie pod wrażeniem wygenerowanych liczb.
Znaczy to jest też swoją drogą niejako potwierdzenie, że tak na kanale Zero miał się pojawić Sykulski, przynajmniej ja to tak odbieram, ponieważ miał wygenerować liczby. Tak samo jak Bartosiak ma wygenerować liczby, dlatego tam jest. Inaczej by nie został do tego projektu w ogóle zaproszony. I dalej na sam koniec oczywiście podsumowując, wielu z was miało rację, ja przeszarżowałem, dziękuję za nakierowanie na właściwe tory. To jest takie, żeby uspokoić odbiorców na zasadzie wszystko spoko, wszystko fajnie, to my już tak robić nie będziemy. Tylko wiecie, jakoś tak mi się no nie za bardzo chce wierzyć. Oczywiście mamy dalej Sykulskiego, który zrobił jakieś oświadczenie po odwołaniu debaty przez Stanowskiego, która miała się odbyć na żywo i on jest oburzony, bla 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 bla. Who fucking cares? Ja bym się jednak właśnie skupił na tym. Tutaj Stanowski odpuścił. Według mojej opinii nie przez odium negatywne społeczności, chociaż po części mam wrażenie, że też, głównie przez sponsorów. Ale to jest dosyć istotne według mojej skromnej opinii wydarzenie, ponieważ to jest taka pierwsza gigantyczna rysa na wizerunku Stanowskiego. Ponieważ nie wiem, czy kojarzycie, ale do tego czasu Stanowski był dla tych wszystkich młodocianych wannabe, youtuberów, dziennikarzy, whatever, bogiem. Oni go wręcz wielbili, zwłaszcza środowiska około konfederackie, że człowiek z niczego kupował sobie rynienki, ciocia robiła paróweczkę i potem on tylko te rynienki sprzedawał, po miesiącu miał kanał Zero. Ogólnie Stanowski pasuje do takiej kucowskiej wizji od pucybuta do milionera, który został kimś. Troszeczkę mniej, gdy sprawdza się jego początki życiowe, jak to się stało i tak dalej, ale powiedzmy, że to sobie pominiemy, ponieważ ludzie, którzy bardziej weszli w temat, o tym nagrali, ja już nie będę się powtarzał. I dlatego jest swoistym idolem, tylko w tym momencie już na całe szczęście, według mojej opinii, idolem ze skazą. Ze skazą gościa, który jest w stanie nawet zaprosić Sykulskiego tylko po to, żeby wygenerować kliki, wyświetlenia, żeby po prostu to było. I teraz wręcz sili się na sam koniec pytanie, że okej, dobra, tutaj się na całe szczęście powstrzymać to udało, ale kiedy znowu będziemy mieli właśnie taką ciekawosteczkę, takiego cukiereczka, którym naraz Stanowski nas zaskoczy, że ej, no wiecie co, bo zaprosimy na przykład, nie wiem, Grzegorza Brauna, bo czemu nie? I czy w tym rozdaniu też będzie doświadczał odium negatywnego ze strony własnych odbiorców, ze strony własnych sponsorów, ze strony postronnej widowni? Jestem bardzo ciekaw tego. Tylko wiecie, z Szurią jest jeden problem. Im, żeby wygrać, musi się udać tylko jeden raz. A nam Musi się udać za każdym razem. I dlatego walka z szuryzmem, z propagandą, również rosyjską, jest taka trudna, a właściwie mozolna, stresująca i wymagająca wiele, wiele wysiłku. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, mail jest dla Was w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!